Cześć wszyscy, nazywam się Maja Szewczak. Witamy do następnego filmu. Dzisiaj pokażę te lalki, co dziadkowie mi dali do przerobienia. Na początku to jest Andre. Na początku ja miałam takiego kotka Lepi Lulu, co się też tak nazywa Andre. I właśnie chciałam ludzką wersję, tak jak te koty były nazywane po rodzeństwu Lepi Lulu, że to jest jej brat, a też miała Ellę, drugiego kota, ale miała też, ale ja używałam innej lalki na Ellę, czyli Andrzej i Ella. Tutaj są bardzo podobne do tych kotów, to dlatego się tak nazywają, że koty były nazwane po rodzeństwie Lepi Lulu. I tutaj włosy były przeszyte, bo głowy aż tak miękkie, że wystarczało mieć taką mocną igłę, żeby zrobić włosy. Tego moi dziadkowie nie widzieli, ale to było, że... Ale w Irlandii Północnej kupiłam taką mocną igłę, żeby przeszyć mu włosy. Ja mogę nawet tobie pokazać trochę zdjęć o tym, jak to wyglądało, że jak wyglądały, zanim były przerobione. I też ma smoczka, a on też ma bluzę, buty przemalowane, spodenki i jakąś bluzkę. Ta bluza się jakoś tam zdejmuje się i o tak wygląda. Myślę, że nie wiem, czy bluza mu pasuje, czy wygląda lepiej o tak. Co ty myślisz, jak on lepiej wygląda? Powiedz mi w komentarzach. A ja taką przylepką taką, co można używać jeszcze raz i nie niszczy, używam i koralika na jego smoczek. Czyli ten smoczek idzie z powrotem.
I następne. Limonka. Moi dziadkowie widzieli, że włosy limonki były już zrobione, bo moi dziadkowie pozwolili mi igły pożyczyć. I też u dziadków zrobiłam strój, ale oczy były przerobione już w domu i tak samo jej buty. I też ma taką fryzurę, nie wiem, czy widzisz, trochę słabo widać jakiś efekt, widać, że ma krótsze włosy. I następne, Ukwiałowa. Moi dziadkowie widzieli jej włosy, ale ja zrobiłam krótkie warkoczyki, bo były bardzo dzikie czerwone włosy. Chciałam poprawić, ale te dwa warkoczyki poprawiły, jak ona wygląda. A jeszcze zrobiłam też taki strój i jej buty. I twarz i piegi też zrobiłam. Ja nawet też dorobiłam jakieś stroje kąpielowe pod te ubrania. Rozbiorę lalki i ci pokażę. O, tutaj są te stroje kąpielowe. Andre ma taki szary strój kąpielowy, taki jak dla malutkich dzieci. Tutaj jest limonka z zielonym, a Ukwiałowa z pomarańczowo-czerwonym. Trochę się tutaj coś zrobiło. A te laleczki wszystkie od dziadków. Bardzo dobre na malutkie dzieci. A one są o takim rozmiarze. I wezmę jakąś szopkinsową i inne lalki, żeby je porównać. Na przykład mamy galaktyczkę. Dlatego Andrego jest taka galaktyczka wyższa ciut. A szopkinsowe jeszcze moja Isla hibiskusowa przychodzi, ale ja używam innej na strój. To w takiej wysokości jak dorosły. Jak jest dorosła, on jest taki malutki. I jeszcze taka Barbie, co wygląda jak Maja Szewczak teraz. Wygląda bardzo wysoko z porównaniem do tego i tych, bo o te są w różnych rozmiarach. Może to będzie użyte do jakiegoś specjalnego filmu Maja. Jeszcze jest nieskończona.
A ta lalka Maja Szewczak to z tej Barbie, co to jedna z przyjaciółek dała. To zależy, w jakiej pozycji jest. Nie bójcie się. To tylko Maja Szewczak. Że właśnie takie proporcje były z porównaniem do moich innych lalek, jakie są w proporcjach. A jeszcze mam szopkincowe zwierzątka, pokażę to też. Szopkincowe zwierzątka są niższe, tylko z większą głową od tych. Że mają większą głowę od tych, ale są niższe. Czyli takie są porównania proporcji ciała. Teraz je ubierzmy jeszcze raz. Już wszyscy, już są ubrane. Zrobiłam im strój kąpielowy dorobiony do ciała, namalowałam i narysowałam dla przyzwoitości mojego kanału. I to dlatego robię stroje kąpielowe na lalkach, bo to jest przyzwoitość dla mojego kanału. Dobrze. Jeśli Ci się podobał film, to proszę dać mi ręce do góry, zakomentować i zasubskrybować. Pa wszyscy! Zobaczymy się w następnym filmie.